Miłości, nadziei miały za nic. Do wytrzymałości granic, hedonizmem opętani, jakby zamknięci w najciemniejszych lochach. Rzuceni bez nadziei do cuchnącej otchłani, otoczeni mrokiem jak ławicą, zamożnych pirami, nie zatoniesz jak Titanic, do wolności przystani, jak daleko jeszcze ku wolności. Tak, razem za Jezusem, chodź, podążaj z nami, niech oni przecież tutaj o stani, lecz po drzwi z niewoli w końcu runęły ściany, WZN, mocy ducha, podkłada dziś dynamit ku wolności. Wyswobodził nas Chrystus ku wolności, duszy, ciała i umysłu ku wolności, z diabelskiego ucisku WZN, wojownicy, a nie Spartan 300 ku wolności. Wyswobodził nas Chrystus ku wolności, duszy, ciała i umysłu ku wolności, z diabelskiego ucisku WZN, wojownicy, a nie Spartan 300. Druga ławka do pary i będziemy lecieć na boki sobie, okej? Na dwie ławki. Ku wolności biegną wyrwani z niewoli, ku wolności biegną chłopaki z WZN, ku wolności prowadzi nas Chrystus w głównej roli, ku wolności modlitwa staje się jak tlen, ku wolności w Chrystusie tworzymy dziś monolit, ku wolności pędzimy jak rozpędzony bolid, ku wolności Bóg uczy nas samokontroli, by dostrzegać zasadzki, daje nam wzrok sokoli, ku wolności projekt trwa, dopóki Bóg pozwoli, ku wolności świeży nowek życiowy, ku wolności narodzić się na nowo jest cudowne, nie chcę już odpłacać pięknie za nadobne, ku wolności wolę, uczucie niewymowne, ku wolności wyrwani jak Guantanamo, wiem, że ty, brachu, możesz tego doświadczyć tak samo, wiem, że ty, siostro, możesz tego doświadczyć tak samo, ku wolności wyswobodził nas Chrystus, ku wolności duszy, ciała i umysłu, ku wolności z diabelskiego ucisku WZN, wojownicy, a nie Spartan 300, ku wolności wyswobodził nas Chrystus, ku wolności duszy, ciała i umysłu, ku wolności z diabelskiego ucisku WZN, wojownicy, a nie Spartan.
A teraz dwie łapki i do przodu!
A na dwie łapki do przodu lecimy dzisiaj. Ku wolności przeciw złemu tworzymy ruch oporu, ku wolności postaw krok, to wolne wyboru. Czasem myślisz, jestem wolny, ale tylko z pozoru. Duch Pański pełni rolę napędowego motoru. Ku wolności drogę ukazujemy dziś na forum. Wolność dziś odzyskaj według Ewangelii wzoru. Odzyskaj dziś dziedzictwo do niebieskiego dworu. Ku wolności wręcza klucz podczas tego utworu. Nie chcę toczyć sporu, to kwestia odbioru. Ku wolności potrzeba odwagi i honoru. Nie chcesz przyjąć prawdy, mówisz za ferworu, tylko prawda nas wyzwoli, niewoli kłamstwa, terroru. O wolność swoją innych włącznie do walki ferworu. Ku wolności wyrwani ciemności do światłości, ku wolności miłosierdzie nie oznacza bezkarności. Ku wolności zrób ten krok, mówią to ludzie prości. Hej, ku wolności wyswobodził nas Chrystus, ku wolności duszy, ciała i umysłu, ku wolności z diabelskiego ucisku WZN, wojownicy, a nie Ku wolności wyswobodził nas Chrystus, ku wolności duszy, ciała i umysłu, ku wolności z diabelskiego ucisku WZN, wojownicy, a nie Spartan 3 wariaty, dokładnie tak.
Spartan 300.
Tylko Chrystus daje wolność tak naprawdę, nie? Brawo dla was w ogóle, ej! Lecimy teraz jeszcze.